Tajemnica Ziemi Świętej. Nazaret.
A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaretu. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. I inny fragment. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te sprawy w swym sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Jezus z Nazaretu, nasz mistrz i Pan, nasz przewodnik, ten, który daje nam moc, daje nam życie. Ukazuje nam potrzebę odwołania się do naszej historii, do tego miejsca, z którego powstaliśmy, do pomyślenia o swoich rodzicach, o tych, którzy dali nam życie na sposób cielesny, na sposób naszego człowieczeństwa, a także odniesienia do tej historii, która jest historią naszego życia, do naszego dzieciństwa, do wychowywania się, do uczenia się poszczególnych czynności, wsłuchiwania się w głos przewodników, tych, którzy nas wychowywali, czyli wychowawców, naszych opiekunów, a także potrzeby zrozumienia, że rodzina i ta przestrzeń, w której człowiek wychowuje się, czy jest wychowywany, jest bardzo potrzebna, jest konieczna do tego, żeby Pan Bóg mógł zrobić to, co chce w życiu konkretnego człowieka. To miejsce Nazaret, jesteśmy przed bazyliką w Nazarecie, bazyliką Zwiastowania Pańskiego. Pod bazyliką, zaraz pod tą posadzką, którą tutaj widzimy, znajdują się wykopaliska, gdzie przyjmuje się czy dowodzi się Że tam znajdował się dom Maryi, Józefa, Jezusa, rodziny, świętej rodziny. My potrzebujemy zrozumieć, że ta przestrzeń, w której jesteśmy, uświadamia nam potrzebę dziękowania, dziękowania za wszystko, co jest związane z miłością rodzinną. Szalom.
Przeżyj podróż do miejsc, w których objawiła się tajemnica Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Katechezy biblijne z Ziemi Świętej.